O kurwa! Siema Ciniu. Dobra, słuchajcie, dzisiaj będę troszeczkę bardziej się na grach skupiał niż na czacie. Oczywiście nie będę, wiecie, was olewał od razu czy coś, ale no bardzo bym chciał... Ja pierdolę! trzydzieści trzy. No trzymałem pod pachą.
Nie, to nie było pięć minut, tylko minutę. Wyłącz ten termometr, włącz i włóż na pięć minut. Umiesz liczyć do pięciu? W zegarku.
Dobra. Tata, łapa. A patrzcie tu. Taka.
Wow! Kurwa, Korki jak wjechał w towera! Pojebane! Nie będę mówił, co mi to przypomniało, ale... Ty, kurwa, ale...
Ej, dobra, może jakiś mały challenge. Wchodzisz na woda z wyro? I jak w ciągu pierwszych, pierwszych pięciu minut będzie kurwa, to robię piętnaście łokiet.
Uśmieszek go Bausa.
No,
Dobra, dawaj.
Okay, dobra, dobra. Losowe, Loso, losowe miejsce, tak?
dobra, dobra. dobra.
Losowy moment na wodę, no. Na wodzie.
Okay.
Nie, w momencie, w którym gra, w momencie, w którym gra.
No dobra, to trzeba, no to zrobimy losowy moment.
Ale raczej z aren nie polecam.
Tu. jeden trzy cztery, dobra, do jeden trzy dziewięć.
Tak.
Kurwa.
Kurwa, akurat skończył grę, ty.
Ale on zlokinowany na gierkę z tą Sandrą.
Czemu się nie rusza?
O kurwa, no nie.
O jest! Jest, była!
Ja pierdzielę, co jest?
robisz, Robisz łokieta, robisz łokieta, robisz łokieta.
No dobra.
O kurwa.
Akali mam clean, kurwa.
Ja pierdolę! Nie, błagam, nie klipujcie tego, Kurwa, nie klipujcie tego!
balkonie.
Kurwa, nie wiem, nie zrespię się jak chcesz. Nie ma chuja, o. Jak się kółko by przesunął do prawej górny, to byś mógł mnie wskrzesić, ale... Co to kółko robi w ogóle? Masz Detonation Orb. O kurwa. O! Takie sztuczki.
Plant, plant! Jest!
Nice!
Jest, kurwa, ale skasowałem, kurwa! Uff, i mamy wolną rundę!
Ja pierdolę!
Jeszcze lecimy! Jest, kurwa! Uff!
Sigma jesteś, kurwa.
O kurwa!
Coś potrafisz, kurwa.
Kurwa, yy, pięć głowa, kurwa! Pięć głowa! Pięć głowa moment, kurwa! Holy shit!
W P.
Vel'Koz po ojcu!
Za pięć złotych w kwiaciarni? Ile kosztuje kwiat jeden kwiatek w kwiaciarni? O, dobrze, że, dobrze, że ten, tego nie widzicie, co ma szesnaście kalajków, bo moja kamerka zasłania. Uuu. Na chwilę mi się kamerka przesunie.
Jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej chciałbym ci przywrócić polskie obywatelstwo i zakomunikować gazow lasów jebać Polska górą jebać banderę.
A, cicho, cicho! Prezydent do mnie gada. Ej, Duda, kurwa mać! Ej, bla, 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 gdzie?
Jak ciebie klikną, to okej.
Zabijam chyba obu.
Uważaj. Ty może? Nice, kurwa, nice!
Ja, kurwa, ty!
Let's go!
Jankos versus me? Habibi!
Ja pierdolę, Guardian <laughs> trzysta I Q.
Patrz lobby.
Ty, ale patrz, mądrzy byli, bo oni mnie zerkowali, a nie ciebie. I nie mogłem mi wyjebać.
No, ale ja wszedłem, ja wszedłem w Erkę Diany. Hejka, hejka, jestem. Powiem tak.
Siema, siema, hej.
Zitel rozjebane, K M F rozjebane podwójnie. Kto tu kurwa jeszcze na kolanka skoczy do tatusia? <laughs> Grać kurwa mać! Jazda Polacy! Esa!
A dobra, to może ja nie będę się bił już z nimi. <laughs> Co to kurwa było?
No co, mocny gryz! Upierdalam nogę kurwa tym Rengarem!
Ty, może tego? Biorę portal, okej?
G G! Pierwsze znowu! Grać, kurwa!
Kurwa!
Esa!
No.
Esa, Ole dało!
To jest to, to jest to.
Dobre miejsce wzięliśmy, dobre miejsca zajebali, zajebaliśmy w lobby, dobre piki daje, Esa!
No i to jest właśnie, to jest...
Spokojnie, chłopaki, też tak robiłem, też jebałem disa. Na stole leży misa. No co no. Jebać kurwa disa, nie? Ty, jakie te, ja tu w ogóle foty mam pozapisywane na tym Discordzie. Majlin, która wstawiała fotę na I G? Kurwa mać, co to w ogóle jest? Bezi z Delordem? <laughs> Co to są za foty w ogóle? Ja pierdolę. Tu jest wszystko. Łydka Delorda jest nawet zapisana? Co, ja waliłem do tego konia? Nie, to jest, szczerze, to jest przesada, nie? Że to jest zapisane. To jest przesada. <laughs> Ty, nawet mam słynną fotę zapisaną. <laughs>
Kurwa mać! Nienawidzę cię, ty skurwysynie! No nienawidzę cię, kurwa, z całego serca! A, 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 a. I co, kurwa? Chomik do Boba, a Boba... Bo, e... Nie no! No nie! No kurwa, przegraliśmy to, kurwa, no! I ją przegraliśmy, kurwa, nie? Nie mogę pierdolonego, pierdolonego, kurwa! Pe Emeralda bić nawet, no!
Proszę, proszę, proszę.
Kurwa! Leżeć, nie?
Potrzebuję high elo gościa, który w chuj ogarnia R N, ale tak w chuj, ale tak w chuj. Jestem totalnym kurwa matołem, nie wiem, co się dzieje. Jakiegoś gościa potrzebuję, który po prostu kurwa, jakiś Adrian, kurwa jakiś Minemaciek. Ja potrzebuję człowieka pokroju Adri Adrian Int albo Minemaciek. Tego typu człowieka potrzebuję. A, dobra, wyjebane. Idę grać solko. Wyjebane. Idę solko. Dobra, i tak z palcem w dupie wygram ten turniej. Ja biorę gate'a.
Nie, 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 ja od prawej zachodzę.
Ja biorę gate'a.
O, nie, nie, nie wiem, gdzieś są. Mam zero. Ja pierdolę, ale Rekton jest O P. Jeszcze... Chłop ma kurwa perma W na Rekton, no pojeb jeszcze szpatulę do... Blokuję, blokuję, kur, blokuję, ku, pilnuję cię prezydencie, kurwa, nie umieraj! Bigo, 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 żeby nie podniósł.
Dobra, Donald Trump przeżył.
Nice.
Ej, co jest kurwa?
Ej, tego, tego, portal, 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 portal! Ja się nie ruszam, stary.
Ej, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie!
Daj, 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 daj mu, daj mu, daj mu!
O kurwa, jak on to znalazł, jak on to znalazł, jak on to znalazł, jak on to znalazł, kurwa, jak on to kurwa znalazł, jak on to kurwa znalazł, jak on to kurwa znalazł.
Dojazd, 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 rurę, dojazd do końca, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu! Mamy to, kurwa. Tak się pisze historię, mówiłem. <laughs> Mówiłem, że się dostaniemy, mówiłem, kurwa. Top siedem, top osiem i tu top jeden.